Dobra, teraz mam tu.
Nie, dobra, już lepiej z tymi słuchawkami, bo...
Co?
Lepiej z tymi chyba słuchawkami, bo, bo nie było słychać tej, tych dźwięków.
No to ja słuchawki podczepię. Dobra, jestem. Eee. <clears throat> To wszystko przez komputer.
Ile masz miodku?
Co mam?
Ile masz tego miodku i tak dalej?
Ja dopiero mam siódmy poziom tego, wszystkiego zrobienia.
Mm.
To zamiast trzeci level to... Dobra. Ej, ja nie mam elytry, jak zrobić elytrę?
No też za to.
Ale...
To to jest na, to jest na którymś tam.
A na którym? Na trzecim?
Na czwarty. Czwarty.
Czwartym, na czwartym. Ale muszę mieć cztery proszku, no to za niedługo, no co to to?
Dwa.
Cztery. <clears throat>
A, no dobra, to jest cztery, no.
No to pozbieramy kilka.
Mam stak pięćdziesiąt miodku. Albo nie, nie odkładam tego. Biorę tylko te rzeczy, które już mam. Czekaj.
Wykop pięć, dwieście bloków. No to co ty?
Ja mam prawie... Yy, prawie mam tak yy, trzeciego poziomu.
Łatwo.
Teraz pół staku prawie tego.
Ukończone.
piętnaście.
Nie, co ja zrobiłem? Nie, ja nie chciałem tu iść.
Tutaj cztery.
Emeraldy teraz. Dobra, to łatwo.
Dwa.
Dobra, to jest szukamy.
Na dziewiąty, mogę na dziewiąty, ale nie. Nie mam rzeczy.
Ja mam na siódmym.
Okej, siódmy, a ósmy. Nie, ja muszę na ten. Dwa tego, tego potrzebuję. Kurwa, nie mam.
czterysta, dobra, mamy.
O, nikt nie ma. No dobra, potem ci na.
Czemu ty to gówno kopiesz?
Bo ja tutaj robię misję. Teraz mam wykop dwieście złota.
A, no dobra.
I kasę dostaję za to.
No wiem.
No i to się opłaca. Bo będę miał więcej i mogę coś na rynku kupić, tak?
No. No.
Dobra. Wyślij trzydzieści wiadomości na czacie. Dobra, to już nieważne. <clears throat> Sell. Dobra.
To nic nie bierze, no come on. No dobra, zostawię te, te, te akurat na ten.
Dobra, trzeba zrobić najlepszy kill off. Jaki się da.
Ej, jak będziesz miał dwa tego proszku, to mi, tego redstone'a, to mi powiedz. Bo ja potrzebuję.
Ja sobie to zostawię, człowieku. Ja sobie muszę zrobić lepszy kill off.
No ja też.
No właśnie. Dobra, to ostatnie już co ma, możemy zbierać.
Siema.
Siema. Już nie mam prawie miejsca i dlatego tak pomału kopię. No.
Ej, ja też.
Dobra, jeszcze mogę chwilę pokopać. O, już prawie nie. Dobra, teraz tylko bloki weźmy, wykopmy. Możesz, Michał, zbierać te emeraldy, bo ja tutaj tylko bloki chcę na razie.
Dobra.
Zbieraj je. Ja bloki sobie wezmę, no.
Bloki ci się gubią też.
Dobra, mam już, dobra. Dobra. <clears throat> Czekaj, bo jeden stack możemy schować, a to wszystko prze sprzedać. Mamy! Pany. A.
To masz.
Dobra, trzydzieści trzy tego, tego. Zamiast tego to tu. Ja mam czwarty, siódmy. Ja mam poziom siódmy, to potrzebujemy poziom siódmego. Jeden ten.
Ja mam dwa z poziomu siódmego.
Ja muszę znaleźć.
No, ale to dla mnie.
<clears throat> Jak mamy dwa redstone'y, mamy te gówna dwa? No nie pierdziel. Co? Co jest? Powinien mieć dwa T. To jest poziom ósmy, ja chcę ósmy.
To redstone?
No te, te muszę mieć. Yy, yy, te glowstone muszę dwa razy mieć. Cholera.
A.
No dwa glowstone, dobra, nieważne. Dwa glowstone muszę mieć.
Ale te takie całe?
No te, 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 no. Ja mam jeden na razie.
O.
A miałem ten zrobić, kurde. Elytrę.
Mhm.
To zaraz zrobię.
Na czwartym poziomie jest elfa.
Właśnie wiem. Idziemy na spowna.
Ja mam właśnie tą elytrę.
A na piątym jest, czy na szóstym? To już nie jest.
Na każdym od czwartego już jest wiesz, na każdym.
Ta?
Mhm.
Czekaj, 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 czekaj. A, z tego muszę mieć to i cztery te gówna. Mamy dwa, kurde. Czekaj. Mamy trzy. I mamy tylko trzy. Dobra, to ostatni tylko zostali nam. Został nam ostatni, co musimy zrobić. Sell ten. Dobra, jak mamy to kilka, to możemy z tego zrobić ta,
To jest ciągle selam.
ta, o. Dwa, zamiast dwa to i dwa te to tu. Dobra, ja cię dupio, ale to jest roboty, człowieku.
No, szkoda, że to namiotku się nie da szybciej też wymieniać namiodek i rzeczy.
No, no tak. Potrzebny nam jest yy, czy, tak.
Żeby było dwa razy szybciej.
Sześć i elytra idzie, leci do mnie. Zbioru yy, elytra, elytra.
Jak będziemy mieć sety, to możemy iść na ten wtedy.
Ja idę teraz na ten. A gdzie fajerwerki się kupuje?
A?
Ty.
Ja mam dużo.
Daj mi. <clears throat> Ja sobie pójdę.
Chodź.
Gdzie ty jesteś? Ja jestem na spawnie.
Kurwa, kopię.
Mam iść do ciebie tam?
Dobra, to... No.
Już idę, poczekaj, tylko schowam itemy.
A co?
Dobra.
Jak chcesz, to chodź tam.
Bezpieczna strefa. <clears throat> Gdzie jesteś? Na emsach?
No.
Jestem. Jaki ty masz kilof nederytowy już?
Chodź.
Dobra, dzięki.
Nederytowy ciągle mam. Ja taki dostałem od gościa.
A.
Tak, no. Taki dostałem od gościa wtedy.
O matko, jak ja wolnego kopię.
Mhm.
To chyba powinny być dziesiąty poziom, jak chcemy to ten.
Ja mam dwa na dziesiąte, ale to pierw muszę dojść kilofami tam.
Gdzie jeśli nie posiadasz przedmiotów wymagane na chcesz wymienić. Dobra. Nie da się tyle.
Nie. Jebana mać, te pierdolone C, które wpisywałem przed sekundą. Chciałem sobie na szybko sprzedać C, a kurwa nie mogłem, bo w jakiś C jebane mi weszło.
Ja pójdę na górę, od góry będę kopał.
Mhm.
Chcesz nagrody darmowe?
No.
Musisz wygrać, wykopać kilka tysięcy bloków. Tu na spawnie przecież masz.
A, no to.
Nie wiedziałeś o tym?
Ja wiedziałem też.
No.
Mam coś, że muszę kupić shulkera.
Jak, gdzie się kupuje właśnie?
Ja pierdolę, no debil nie wie.
No nie wiem.
A gdzie kupujesz wszystko?
W sklepie? Rynek? Czy co?
No nie, to przecież jest koło siebie wszystko.
Co ty dupczysz? Tu nie. Tu? Też nie. Tu? Nie. <clears throat> Kowal też nie.
No i
Gdzie ty jesteś?
nie mam jak koło niego.
Pieprzone.
Ja sobie kopię M-ki.
Ile ja cię dupię. Czekaj, sklep z monetami to nie. Ja chcę kupić. No mam i co? A nie kłamiesz. Mogę jeden tylko? Za czas?